Cześć, dzisiaj Ci pokażę, jak sobie zamówiłem moje pary Jordanów czwórek przykładowo za sto dziesięć złotych. E, Tak one się prezentują, są z nubuku prawdziwego, e, więc jest to fajne, że są wykonane tak samo. Pod Instagramem, pod YouTube'em mamy linka. Wchodzimy sobie tutaj, e, musimy się zarejestrować z pierwszego linku, bo bez konta po prostu nie złożymy zamówienia. E, Po rejestracji wch- wracamy, wchodzimy w Jordany czwórki. E, Widzicie, ja mam tą parę, tą i mam jeszcze tą. E, No co, wybieramy sobie po prostu kolorystykę, ja wybiorę tą, to jest ta dokładnie. Wybieramy kolorystykę, wybieramy rozmiar, zjeżdżamy w dół, klikamy sobie tutaj, klikamy sobie Buy Now. E, Płacimy sobie blikiem, kartą, czym chcemy tak naprawdę. E, Tu są zamówienia poprzednie, możecie sobie popatrzeć, jak te buty wyglądają. To są akurat te, które tutaj są. E, No i co, po prostu wybieracie sobie wszystko, klikacie Buy Now, płacicie. E, W zakładce Orders możecie śledzić sobie po prostu postęp waszego zamówienia. Jeśli to już będzie gotowe do wysyłki, e, będzie to dostępne wraz ze zdjęciami w zakładce Warehouse. Wejdziecie później do Warehouse'u, zaznaczacie sobie po prostu buty, klikacie wyślij, e, wy, wpisujecie sobie jeszcze raz tam swój adres, po prostu sprawdzacie, czy jest poprawny. E, Wybieracie sobie przewoźnika jakiegoś najtańszego, wybieracie na dole kod promocyjny. No i to już tak naprawdę tyle. Po, polecam jeszcze zaznaczyć ubezpieczenie. To jest dosłownie kilka złotych, a po prostu jeśli coś się stanie z paczką, dostaniecie sto procent zwrotu za wysyłkę i za buty. To tak naprawdę tyle. E, Jeszcze raz Ci pokażę na szybko, jak one się prezentują. E, Jak widzicie, tak one wyglądają. Są naprawdę fajnie wykonane. Nie ma żadnej różnicy. A sto dziesięć złotych zamiast tysiąc coś złotych, więc naprawdę polecam. E, Jest dużo innych par butów, więc sobie sam zajrzyj, zobacz. Dzięki, cześć.